Jakby co, to nie ma papieru w toalecie już.
Takiego...
Daj go.
Serio z nim?
Śmierdzą ci pachy.
Możecie...
Od pięciu czy od trzech?
Trzy, dwa, jeden.
A. No poczekaj, no. Jeden.
Nie, teraz.
O, jedziemy z tym tematem. Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Humorystycznymi.
Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat...
Mhm.
Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego i biegowego świata.
Przed obejrzeniem zluzuj po... Zluzuj. Przed obejrzeniem zluzuj pasek w spodniach i kurde napij się browara.
Zabawy biegowe.
A co mam powiedzieć? Jestem Kamil i
E, witam, jestem Kamil, biegam, odpowiadam za sekcję trail running.
biegam po górach. Trail.
Siemanko, nadajemy z kanału Zabawy Biegowe.
A teraz ja mam powiedzieć?
Tak jest.
A będziemy ciąć, nie? Tak.
Znaczy... Nie, wszystko jest na raz.
No, ale jeszcze, jeszcze będzie luźniej. Yy, Mati, rzucisz mnie butelką?
Tak, ja dzisiaj jestem mega nieluźny.
Którym? Nie,
Dobra, spoko, dam radę.
którą butelką?
Yy, wody, wody, wody. Nie piwa, kurde. Bo zaraz zacznę blubrać.
Dobra, ale jest stresowo, mimo wszystko jest gorzej.
Widzę, bo się trochę trząsłeś na intro.
Na pewno, na pewno. Jest gorzej niż w nagrywce tej ostatniej.
Tak, ale spoko. Ziom, nic, nic wiesz, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Jak mieliśmy ręce?
My tylko mówimy do kamery, rozmawiamy ze sobą, pamiętaj.
Dobrze. Tak. Jedziemy. Tak, i ja to jeszcze rzucę gwiazdkę, bowiem ja jestem, do dziś pamiętam his...
Dzisiaj gwiazd, dużo gwiazdek, bo święta się zbliżają.
No, ale jedna nam tutaj świeci najmocniej. A mogę jeszcze coś przeczytać?
I co ciekawe? I c- nie.
Nie.
W ogóle kabel. Nie no, pod, pod guziczkiem, no jak?
Weź, no ja pierdzielę, co ty pierwszy raz, kurde. Uczysz się siódmy rok tego na szkole i na studiach i wszystko jak krew w piach.
Mama, mama zobaczy, to powie, kogo ja wychowałam.
Weź i zjedź makowca. Idź zjeść makowca. No, jego to bawi.
Mnie w ogóle ta praca, praca, to jest też dobrze powiedziane, ta praca bawi.
Praca, praca, praca. Mhm, teraz wiedzie ten, nie? Rozmowa.
Taką wkręna.
Fifi fara. Ja sobie przyłączę. I co ciekawe?
A mogę jeszcze coś przeczytać?
I c- nie.
Nie.
Nie wiem, w zeszłym roku czy dwa lata temu gówniany temat, więc może tutaj wstawimy link, sami sobie poczytacie, nie chcę rozgłaśniać go. Gówniany, dosłownie.
Nie, to był...
I teraz pracuję dla Europejskiego Banku Centralnego.
A czym ty się zajmujesz? Personal
I mieliśmy to zamknąć wczoraj. I oczywiście...
Oglądaliście Przyjaciół?
Tak.
To on jest jak Chandler, kurwa. Nikt nie wie, co ty robisz.
Chandler, z kim ty jesteś, gdzie pracujesz?
Nikt nie wie, co ty robisz, nie?
Kamil nie wie w sumie.
No ja, ja cały czas nie wiem.
I co ciekawe?
A mogę jeszcze coś przeczytać?
I c- nie.
Nie.
Ostatnio wysłałeś mi jakieś buty Krafta.
Ale jest... Tobie, tobie też wysyła. Ja w ogóle tego nie odczytuję, w ogóle.
No.
Widzicie, z kim ja pracuję? Ja chcę, żeby oni się rozwijali, żeby oni czytali, żeby oni przesiąkali tą pasją, tą pasją, którą mam.
Ja tylko serduszka tak klikam.
Kamil klika tylko serduszka, a Mateusz udaje, że nie ogarnie Instagrama.
Ja chciałem kiedyś Kamila zachęcić do czytania lalki i mi się nie udało, ja tego czasu nie szerzę wiedzy.
Ja czekam na wymówkę pod tytułem Nie chciało mi się siusiu.
A to znane są historie. <laughs> Ja będę sędzią lekkiej.
Ja pamiętam jakąś taką e, akcję z sztucznym siusiakiem, nie? Coś było takiego, że ktoś napompował, coś...
Wy cały czas o lekkiej?
<laughs> Tak, nie! Poszedł lat.
Kamil, zgra, Kamil zgrabnie przyszedł do następnego, do naszego następnego kanału, który nagrywamy później. On jest na Pornhubie. I co ciekawe?
A mogę jeszcze coś przeczytać?
I nie.
Dobra, konkretnie, co widziałeś w Toruniu ciekawego? Jedna rzecz.
Hala.
Hala, dziękuję, mów dalej.
Mondo Duplantis, I, I take a...
Hala czy Ala?
Piernik.
Rekordów sprzed lat właśnie, czy Malinowskiego i tak dalej. A mogę jeszcze coś przeczytać?
I co ciekawe? I nie. Nie jest sponsorem, nie pokazuj tego.
Jola lojalna, lojalna Jola, Jola lojalna.
Pętel jest twoim sponsorem, nie naszym.
Dokładnie, moim sponsorem je, mama, no, nasza wspólna.
Jest moja mama. <laughs> No. Nasza wspólna mama. Lecimy znowu, Bytniewski musi zrobić robotę za wszystkich. Ach. Co, co zmieniłeś tamten?
Ja chcę też.
Co zmieniłeś znowu ekran?
No bo chcę popatrzeć na was przez chwilę. No was nie widzę.
No to możesz mieć takie małe okienko przecież z boku.
A mogę tak pół na pół?
Możesz.
Telefon do przyjaciela. Dobra, jedziemy? I co ciekawe?
A mogę jeszcze coś przeczytać?
I nie.
Kamila, wiesz jak jest po angielsku dziesięciobój? No to nie będziemy lokować produktów ani żadnych firm, więc kontynuuję.
No a jak jest po angielsku dziesięciobój?
Decathlon.
A po francusku?
Decathlon.
Dobrze.
A to ciekawe, dlaczego jest?
Dominika.
Mówię do tego, że...
Tysiąc, dwutysięcznego roku.
Już.
Nie wiesz, to to jest Muta z Barshim, nie? Z Nike przeszła również Ewa Swoboda do Pumy. Do Pumy Kevin Lopez, średniodystansowiec z Hiszpanii, którego Mateusz na pewno kojarzy. Prawda, Mateusz?
Hiszpan doskonale znany z rywalizacji z polskimi zawodnikami. Nie odzywam się więcej.
Ja.
O, jaki masz... Oj.
No ci nie podam.
No wiem, że mi nie poda.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
No też się wstydzę tu przed kamerą z wami mówić. No. No jak patrzę wam w oczy, to się stresuję. No. Co wy myślicie, że to jest takie łatwe?
Nie, zaczyna ci grać ta muzyka, że ten... Ty, ny, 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 ny.
Nie, jak na ciebie patrzę, to pierwszy... Znaczy dostałem teraz dreszczy na kolanie i to jest trochę niepokojące.
Na polanie? Mów do nas troszkę, proszę.
Dobrze, nie, dobrze, dobrze, że nie na bananie.
Nie wiem dlaczego przypomniał mi się tekst. Czekaj, sprawdzę. A mogę jeszcze coś przeczytać?
I co ciekawe? I nie. Ała, nie muszę wziąć, bo duszko gryzie w...
A ile tutaj jest miejsca?
Kurde w...
Mega, ile tu jest teraz miejsca?
Ale jest fajny obrazek dzisiaj, naprawdę podoba mi się bardzo.
Co się udało? Modeli? No.
No.
Tak wyrzucił.
Migają lampy, wrzeszczą nieletnie wampy.
No jakby co jest, leci, nie?
Ja walczę ze swoją twarzą, ale bezskutecznie.
Yy, tutaj będzie tykać do zera.
Nie mam czasu. O, tu można się oglądać. O.
Yeah!
Przesadziłeś, Maciek, dzisiaj z tą urodą swoją.
Dobra, dobra.
I co ciekawe?
A mogę jeszcze coś przeczytać?
I nie.
I co teraz?
Pytania od widzów teraz.
W sumie to ja jestem widzem, bo was
<laughs> Ale mamy... Ja się
Jest,
oglądam.
oplułem.
jest. Czy ultra powinno być na Igrzyskach Olimpijskich?
Dobra.
Poczekaj.
Czy ja mam to odpowiedzieć na to pytanie?
Poczekaj, tak.
Ty no, jak są pytania od widzów, to kto ma odpowiadać? Widzowie?
Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden, nagrywamy.
Aha.
W biegu, że już tam, nie wiem, pizzę, kebabsa wciągał.
A propos kebaba.
No właśnie, Piotrek zamów.
A zostały jeszcze jakieś racuchy?
Mhm.
Jeden został, ja bym poprosił jeszcze jednego do, do nagrania.
Racuchy, racuchy. Teraz socjale? I co ciekawe?
A mogę jeszcze coś przeczytać?
I c- nie.
Nie.
Momo Team.
Próbuj dalej.
Który? Ten?
Tak, tam są. O, działa.
Mati, przestań, od, wyłącz Tindera. Będziesz miał dużo cięcia?
Nieważne.
Ja nie odkrywam książek. Książki odkrywają mnie.
Nie chcę z wami pracować. Nie chcę. A mogę jeszcze coś przeczytać?
I co ciekawe? I c- nie.
Nie. A więc, wracając, zawodnicy biegali... Przepraszam. Aparat mi się zawadził. <clears throat> Biegali sześć godzin. <laughs> No naprawdę. To się czasem zdarza,
Damian,
Wiem, to,
przepraszam.
to trzeba wyciąć.
to boli, to boli. Później mi, później mi dokuczacie, że mam gruby brzuch.
Maciej, sorry, ominęło cię. Nie wrócimy do tego tematu.
Teraz to ja już nie chcę.
Bo masz gruby brzuch. To jest tak jak docinasz...
Teraz to już nie chcę za Hirka.
To jest tak jak Kamilowi się docina, że ma pryszcze na twarzy, tak tobie się docina, że masz brzuszek, a ja nie mam włosów.
A mam pryszcze na twarzy?
No to jest takie mówienie o faktach.
A mam pryszcze na twarzy? Co, co ty tworzysz w ogóle? Gdzie mam pryszcze?
I co ciekawe?
A mogę jeszcze coś przeczytać?
I c- nie.
Nie. A dlaczego?
Że jestem homofobem.
Co? Jesteś, jesteś obraźliwy, jesteś chamski, bezczelny.
No nie, bo...
Niech ludzie wie, ale niech,
Nie, nie, nie.
Możemy wyciąć coś, możemy
niech ludzie, <laughs> nie, niech ludzie...
Pedał.
Maciek będzie dzwonił.
Dobra.
Ale jeszcze chwila.
Dobra, czyli nie teraz, tak?
Nie.
Później, na koniec już?
Dobra, to ko- kolejny news, nie?
No.
To co, ty jedziesz, czy ja mam?
A bo to już by trzeba gadać normalnie. To możesz zacząć.
Normalnie.
Ile już tam mamy tego nagrywania?
Teraz trzydzieści osiem minut.
Dobra, to ciśniemy. A mogę jeszcze coś przeczytać?
I co ciekawe? I c- nie.
Nie.
Pewnie, to ja zjebałem, sorry.
Dobrze, ja
No.
Przepraszam.
majtki poprawię.
Dobra.
Ja byłem przygotowany, ale mam pachy całe spocone i to mnie trochę męczy. Teraz będzie was męczyło.
Mnie nie. Legia, Legia.
B K S B.
Dobra, dzwonimy już.
Bydgoszcz.
Dzwonimy do Igi, co śmiga. Kto by nie chciał do Kenii, niech pierwszy rzuci kamieniem.
Poczekaj, daj mi powiedzieć.
Daj kamienia.
Maciek.
Daj, daj kamienia.
Nie dajcie mu, nie, nie, on nie ma kamieni. O, Maciek nie chce jechać do Kenii.
Nie, nie, wracamy.
Może trzeba się przerzucić na jakieś zdrowe ciastka albo coś.
Ja mam taki... Może nie. A mogę jeszcze coś przeczytać?
I co ciekawe? I c- nie.
Nie.
No i widzicie, czasem się dostaje kosza. Nawet jak się wygląda tak jak Maciek.
To twój pierwszy.
Mój pierwszy nie.
Ale ostatni.
Nie.
No powiem tak, no... Mnie to nie dziwi.
No nie powiem, bo...
Pamiętam, pamiętam ile razy dzwoniliśmy do Asi Jóźwik przecież. Nie, nie chcę z tobą gadać, odwal się, nie dzwoń. No, było tak. Albo może nie było, ale w mojej głowie tak było, że dużo tak było.
To może zadzwonimy do kogoś innego?
Patrycja Ciszkiewicz, gdyby nie to, że cię znała, to w ogóle...
Też mówisz, że kiepsko by było?
No... No ja powiem tak, no mnie przede wszystkim trochę smuci fakt, że jak są relacje na Instagramie z tobą, no to reagują przede wszystkim polskie znane lekkoatletki. No i, no i ciebie to śmieszy, ty jesteś tego świadomy, to pałaj się, jaraj się. No będziemy od tego odchodzić po prostu. Nie będziemy umieszczać ciebie w social media. Tak, tak padły decyzje zarządu, że my nie
Widzicie sobie.
Tylko ja.
My cię nie chcemy.
Z rybami.
będziemy Maćka wrzucać. Wiesz dlaczego?
Tylko Maciek z rybami.
Bo Maciek może nam przynieść sponsora, na przykład sklepy rybne. No konkrety.
Lisner.
Dokładnie, no.
Gral.
Paprykarz szczeciński.
O.
Widzę, że jesteście grubo w temacie. No, no, no tak, no taka, taka prawda. A mogę jeszcze coś przeczytać?
I co ciekawe? Okej, dobra.
To doprowadza do kluczego, kluczowego stadium. Płaczu i rozpaczy połączonych z ciągłym nakręcaniem siebie. Wygram i płaczę z radości lub przegrywam i gasnę w otępieniu. <laughs>
Przestraszyłeś kota. <laughs> Gdzieś jak poleciał. Wszyscy jesteśmy biegaczami, Kamil.
Dziękuję.
Piszę, a pisałeś mi co innego.